Witam Was wszystkich, moi drodzy, jak obiecałem, tak i macie tutaj poradnik, jak zrobić przechwytywanie ruchów głowy do farminga, jak i nie tylko farminga, bo do większości gier, które obsługują tego typu programy. Moi drodzy, pobieracie sobie program OpenTrack, link do tego zostawię Wam w opisie, oraz pobieracie sobie program AiTrack. Te dwa programy są Wam potrzebne. Przy pobieraniu OpenTracka też zaznaczam, o coś tu, o dobra, pobiera mi się, nieważne. Zaznaczam, że warto sobie tam pominąć w opcjach pobieranie innych programów, bo przy pobieraniu tegoż oto programu chcą się pobrać również inne. Przechodząc dalej. Przechodząc do pobierania, dostaniecie AiTracka w takiej oto wersji, e, którą należy wypakować. Klikacie sobie prawym, jeżeli oczywiście używacie Windowsa dziesięć, dajcie sobie wypakuj do AiTrack. E, wtedy macie uj, wtedy macie taki oto folderek. Tutaj macie aplikację, która musi niestety zostać w tym folderze i musicie ją zawsze uruchamiać z tego folderu. Bynajmniej u mnie tak to jest. E, więc AiTrack, odpalacie sobie takiego AiTracka. E, tutaj sobie to możecie włączyć, wyłączyć, raczej polecam wam to zostawić włączone, bo jak klikniecie Start Tracking, pojawi się wam wasza twarz, która będzie pokryta w takich fioletowych punktach, które odpowiadają za właśnie przechwytywanie waszych ruchów. Tutaj w konfiguracji możecie sobie zobaczyć, jak ja mam, nic się tutaj za wielkiego nie zmienia. Należy wybrać odpowiednią kamerkę, jeżeli macie więcej niż jedną. No i Start Tracking. Następnie przechodzicie do programu OpenTrack. Otwieracie go sobie i wita Was coś takiego. Warto sobie przyuważyć, jakie macie opcje tutaj ustawione. Input oraz output. Muszą te dwie opcje zgadzać się z tymi, które mam ja. Przechodząc dalej do opcji, polecam sobie zbindować center, czyli przycisk odpowiadający za właśnie centrowanie naszego, tej naszej ośmiorniczki, która jest w zasadzie odzwierciedleniem naszej głowy czy tej twarzy. Więc pod przyciskiem zero resetujecie sobie i w takiej, jakiej jesteście pozycji, taka będzie domyślna pozycja. Dalej output, możecie sobie zobaczyć, jak ja tutaj mam wszystko ustawione. Jeżeli chcecie mieć identycznie jak ja, w moim przypadku jest to najwygodniejsze ustawienie, możecie sobie ustawić dokładnie tak samo. Dalej przechodzimy do mappingu. Tutaj ustawiacie tak jakby wszystkie parametry, jak się ma zachowywać to te ruchy, w jaki sposób mają oddziaływać i tak dalej, więc również możecie sobie zobaczyć, jak to mam ustawione, wszystko po kolei. Pitch, roll, wszystkie tutaj osie. Klikacie OK, klikacie sobie Start. W AiTracku również Start Tracking. I przechodząc do farminga, musicie sobie oczywiście w opcjach zaznaczyć przechwytywanie ruchów głowy slash oczu, no bo bez tego niestety całe nasze zamieszanie nie zadziała. No i na koniec macie, jak to wygląda w grze, jak się tym posługiwać. Myślę, że dacie sobie radę, także dziękuję za oglądanie i trzymajcie się do następnego, cześć!